Czy zastanawia mnie tylko jeszcze jedna rzecz, o której pan mówił, czyli o tej kwestii antysemityzmu.
Tak.
No bo tu generalnie wymienił pan kilka osób. Mówił pan o panu Zingerze, tak? Mówił pan o...
No tak.
To jest pięć, sześć osób. Ale to tak... Znaczy, to są Żydzi, natomiast no, trudno generalizować, mówiąc o wszystkich Żydach w tej sytuacji.
Ja nie mówię o wszystkich Żydach.
Nie, tylko mówi pan o tych osobach, które się...
Zresztą tak, wie pan, ja...
Bo to jest dość istotny element, gdyż azeli antysemityzm...
To nie, więc ja nawet wspomniałem, że nie wszyscy Żydzi w ten sposób myślą, nie wszyscy podnoszą wobec Polski jakieś roszczenia.
Mhm. No, no jest.
Głównie te organizacje...
A z czym te roszczenia się wiążą? Z czym to, z czym to zjeść? Czy to jest...
Te, te, roszczenia, te roszczenia wynikają z tego, że no, znaczna część Żydów polskich została wymordowana w czasie okupacji przez, przez Niemców.
Chodzi o zadośćuczynienie za to wymordowanie?
Nie, chodzi o to, że te organizacje, o których wspomniałem, domagają się tych pieniędzy, takich rekompensat za mienie Żydów zamordowanych.
Aha.
Tak. No i problem polega na tym, że oni nie mają żadnego tytułu prawnego, żeby się o to ubiegać. Właściwie nie ma żadnego powodu, żeby im akurat te pieniądze wypłacić, bo co innego, gdyby się zgło- zgłosił spadkobierca, tak, i udowodnił swoje uprawnienia, to oczywiście i tacy ludzie się zgłaszają, i tacy ludzie odzyskują tytuły własności. Najlepszym przykładem jest właściciel domu w Wadowicach, w którym rodził się Karol Wojtyła. On wystąpił do sądu w normalnym trybie stwierdzenia bycia spadku, odzyskał tytuł własności. Później pan Krause odkupił od niego ten dom i podarował archidiecezji krakowskiej, która urządziła tam Muzeum Jana Pawła drugiego. Więc ten przykład pokazuje, że nie, nie trzeba żadnych zmian prawa polskiego, nie trzeba żadnych zabiegów specjalnych ze strony rządu, żeby ci, którzy rzeczywiście mają do tego jakieś uprawnienia, te uprawnienia odzyskali. Natomiast osoby czy organizacje, które nie mają żadnych uprawnień, a tylko na tej zasadzie, że chciałyby dostać od Polski pieniądze, no to nie ma żadnego powodu, żeby im te pieniądze dawać. No, mój Boże, polscy obywatele nie powinni ponosić materialnej odpowiedzialności za niemieckie zbrodnie, jeśli już w ten sposób do tego podchodzimy. No jeszcze dodatkowym, dodatkowym takim, dodatkowej pikanterii dodaję okoliczność, o którą ja zresztą Tak, że w sześćdziesiątym pierwszym roku Polska zawarła tak zwane umowy indemnizacyjne, między innymi z rządem Stanów Zjednoczonych. Polska zapłaciła rządowi Stanów Zjednoczonych jakieś tam pieniądze.
W sześćdziesiątym pierwszym roku.
W sześćdziesiątym pierwszym roku, tak. I na podstawie tych umów, tej umowy indemnizacyjnej, rząd Stanów Zjednoczonych zobowiązał się do tego, że przejmuje na siebie wszelkie pretensje odszkodowania z tytułu mienia pozostawionego w Polsce przez obywateli amerykańskich, znacjonalizowanego czy tam przejętego w inny sposób. Otóż no, te umowy, istnienie tych umów było...
To może dlatego mają takie deficyty teraz budżetowe.
Nie, wie pan, to nie, nie, akurat nie są to jakieś sumy oszałamiające, ale no, te umowy rzeczywiście były zawarte i istnienie tych umów, no nie powiem, że było trzymane w tajemnicy, ale właściwie mało kto o nich wiedział. I urzędnicy magistratu krakowskiego przez trzy miesiące szukając, przekopując się przez takie śmietnisko, które się nazywa Archiwum Ministerstwa Skarbu Państwa w Warszawie, natrafili, odnaleźli po trzech miesiącach w tym śmietnisku, było takie kłębowisko śmieci, te umowy, teksty tych umów. One się odnalazły i ja opublikowałem na swojej stronie tekst umowy zawartej przez rząd polski z rządem Stanów Zjednoczonych. To jest dodatkowy argument na to, że jeżeli organizacje żydowskie tego przemysłu Holokaustu mają wobec Polski jakieś pretensje, bez względu na to, czy one są zasadne, czy niezasadne, w tej chwili w to nie wchodzę, to powinny kierować te pretensje do rządu Stanów Zjednoczonych, a nie do rządu polskiego.
To jeszcze jedno, a druga sprawa, y, dlaczego niby, jeżeli nie są to uprawnione y, wypłaty, mielibyśmy się przestraszyć tego, że ktoś powie, że jesteśmy źli? Ja nie bardzo rozumiem, jaka jest kontra y, może nastąpić z tej drugiej strony.
Proszę pana, no, te to, to, co, to, co powiedział, to przypomnę, to, co powiedział, to już mówiłem, ten Izrael Singer, że Polska będzie upokarzana na arenie międzynarodowej.
Bo wywnioskowałem z tego, że... że...
To znaczy Polsce będzie przyprawiana gęba, taka reputacja narodu zbrodniarzy, państwa jakiegoś, wie pan, przestępczego i tak dalej.
Mhm.
No krótko mówiąc, Izrael Singer wypowiedział państwu polskiemu i narodowi polskiemu wojnę psychologiczną, coś w rodzaju wojny psychologicznej. I muszę powiedzieć, że ta operacja wywierania na Polskę nacisku w ten sposób, takiego straszenia nas, szantażowania nas.
No już wiemy, jak jest, jak...
No tak, ale proszę pana, światowa opinia, ale światowa opinia tego nie wie.
No, wiadomo, że byli tacy i tacy Polacy. Mhm.
I jeżeli na przykład światowej sławy historyk, pan Jan Tomasz Gross, ogłasza różne swoje takie makabreski, wie pan, które z rzeczywistością mają związek dosyć luźny, czy coraz luźniejszy, no nie, no wiemy, Historycy niektórzy tę książkę jeszcze przed jej wydrukowaniem, bo ona w marcu ma się ukazać, czytali, no i nie zostawili nawet życzliwi tacy, czy tam powiedzmy sobie uchodzący za tak zwanych bardzo łagodnych, tak, to nie zostawili na niej suchej nitki.
Teoretycznie jeszcze nie wiemy jakie.
No to znaczy, że tylko chcę powiedzieć tak, że on tego nie robi z własnej inicjatywy. On to robi na obstalunek. I tak, jest bardzo dobrze zorganizowana grupa nacisku, która no, jest świetnie skoordynowana, ma duży budżet, która stawia sobie za cel właśnie wywieranie na Polskę nacisku poprzez oddziaływanie na opinię międzynarodową.
Zlecenie.
Jak powiadam, w Ameryce ludzie tam nie wszyscy wiedzą, gdzie w ogóle Europa leży i Polska. Myślą, że to jakiś kraj bałkański i tak dalej. Więc jeśli tam taka kampania, o wie pan, ale to się przekłada na audycje radiowe, audycje telewizyjne, filmy wreszcie, które Hollywood kręci, bo to też jest, na przykład był taki film o Tewie Bielskim, no takie trochę przygody barona Münchhausena, ale bardzo nie, bardzo Polsk- Polacy są w bardzo złym świetle przedstawieni.
Amerykanie mało książek czytają.
Więc to jest cała taka kampania, którą w skrócie, która prowadzi coś, uprawia coś, co się nazywa w skrócie antypolonizmem. I nie można dopuścić myśli, że to tak robią, ot, żeby było ładniej. To ma służyć realizacji jakiegoś celu politycznego.
No tak, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze jakby przechodząc czy wracając do tematu, bo <clears throat> temat polsko-żydowski generalnie po prostu jest, istnieje. Tak czy owak, nie można powiedzieć, że między Polakami i Żydami, czy Polacy byli zawsze wspaniali, a Żydzi zawsze byli źli.
Proszę pana, ja tak nie mówię, ja tak nie mówię, ja mówię tylko, że roszczenia majątkowe wysuwane wobec Polski, podnoszone wobec Polski przez tę organizację przemysłu Holokaustu są nieuzasadnione, a kampania, a kampania temu towarzysząca ma na skutek przesady i nierzetelności ma charakter oszczerczy.
To, to są generalizowania. No, no, no. Tak, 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 ja wiem. Nie, nie, tylko ja mówię, ja mówię o kampanii właśnie. Czyli, czyli przekolorowania tego wszystkiego.
Tak, ma charakter oszczerczy i z naszej strony nie znajduje jakiegoś dostatecznego odporu. Zajmują się tym,
Czyli nasz rząd te pieniądze, o których tutaj mowa, mógłby wydać na promocję na przykład.
no nie, nie musiałby w ogóle ich wydawać, bo to są pieniądze, które by musiał najpierw ściągnąć z obywateli, <laughs> więc ja wolałbym, żeby ich nie ściągał po prostu.
No, siłą rzeczy. Mhm.
Natomiast no, każdy rząd każdego państwa, przynajmniej teoretycznie, powinien być zainteresowany w odpowiednim kształtowaniu wizerunku tego państwa na świecie. Nasz rząd wykazuje się taką bezradnością i powiedziałbym nawet...
Ja się tam się słyszy, że ambasadorowie tutaj zgłaszają protest, że tam gdzieś w jakiejś gazecie się ukazała informacja.
No tak, ale to są, wie pan, tak. Tak, ale to są takie, to są takie amatorskie, wie pan, popiskiwania z naszej strony, podczas gdy z tamtej strony naprawdę mamy do czynienia z takim profesjonalnym podejściem.
Mhm.
Wie pan, jest skoordynowana organizacja, zespół przedsięwzięć, duży budżet, pierwszorzędni fachowcy i tak dalej. I jeszcze na jedną, jeszcze na jedną rzecz.
A to wiemy na sto procent, bo to jest dość istotne.
Tak, tak, nie, no wiemy, to wiemy, kto to robi, także to nie jest żadna tajemnica. Nikt się z tym, wie pan, nie konspiruje. Jeszcze jedna rzecz jest ważna, na którą chciałbym zwrócić uwagę. Otóż to, te naciski na Polskę, żeby zrealizować te roszczenia majątkowe, to jest jeden aspekt sprawy, ale drugi jest jeszcze bardziej taki, powiedziałbym, nieładny, bo mamy do czynienia z taką delikatną operacją zdejmowania odpowiedzialności za zbrodnie z drugiej wojny światowej z Niemiec.
Mhm.
I żeby świat sobie nie pomyślał, że te ofiary zmarły śmiercią naturalną, to trzeba znaleźć winowajcę zastępczego.
Mhm. Polscy naziści.
I to właśnie się, wie pan, to stąd te freudowskie pomyłki o polskich obozach koncentracyjnych, naprawdę to jest bardzo poważna sprawa i u nas jeszcze tego może nie widać, bo trochę się u nas to się trochę krępują tego robić. Natomiast gdzie indziej, jak ja byłem w Stanach Zjednoczonych, to się przekonałem, jak to wygląda, z jakim rozmachem jest ta sprawa prowadzona, ta kampania prowadzona. Także ja się nie jestem skrępowany, wie pan, nie boję się żadnych zarzutów antysemityzmu. Uważam, że jeśli ktoś Polsce wypowiada wojnę psychologiczną czy jakąkolwiek inną, no to jest wrogiem Polski, a z wrogami Polski należy walczyć. Wrogów Polski nawet w pewnych okolicznościach można zabijać, a cóż dopiero z nimi dyskutować, <laughs> prawda?
O, to już mocne słowo.
No dlaczego? No proszę pana, po to wojsko trzymamy z ostrą amunicją, żeby wrogów Polski zabijało, prawda? Więc to nie jest żadna tajemnica. Nie bójmy się pewnych oczywistości. No, ja akurat nie zamierzam zabijać Izraaka Singera na przykład. Zresztą on już nie jest sekretarzem, za złodziejstwo został wyrzucony z tego stanowiska, jak się okazało. Natomiast uważam, że mam pełne prawo dyskutować z takimi roszczeniami. I będę to robił, nie będę się lękał żadnych zarzutów antysemityzmów, ani żadnych innych i tyle.
Kolega przed tym, zanim weszliśmy na antenę, wspominał o tym, że warto by było porozmawiać z panem na temat Unii Europejskiej.
Kiedyś w jednym z felietonów gdzieś przeczytałem o Sojuzie, jak pan się wyraził.
No jest coś takiego, są pewne podobieństwa. Wprawdzie wszyscy nas zapewniają, wszyscy tacy znawcy przedmiotu, że Unia Europejska nie jest państwem, chociaż ma wszystkie atrybuty państwa. Unia Europejska ma terytorium, ponieważ terytorium Unii Europejskiej stanowią terytoria wszystkich państw członkowskich, więc ma terytorium, tak.
A takie stany.
Ma ludność, bo od pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku wszyscy, nawet jak o tym nie wiemy, jesteśmy obywatelami Unii Europejskiej. Nawiasem mówiąc, nie można być obywatelem organizacji międzynarodowej, na przykład nie można być obywatelem NATO, czy nie można być obywatelem O N Z-u, czy nie można być obywatelem UNICEF, prawda? Jest się obywatelem państwa i to, że mamy obywatelstwo Unii Europejskiej, to jest poszlaka, argument za tym, że Unia Europejska jest państwem. Wreszcie Unia Europejska ma władzę w postaci Komisji Europejskiej, to jest rząd unijny, w postaci Rady Europejskiej, to jest unijny organ ustawodawczy, w postaci Parlamentu Europejskiego, który tak nie bardzo wiadomo czym jest. Unia Europejska ma bank centralny i wa- walutę własną, więc to dodatkowy taki argument. Ma własną policję w postaci Europolu, ma własną prokuraturę w postaci Eurojustu, ma wreszcie władzę sądowniczą w postaci Europejskiego Trybunału w Luksemburgu, ma wreszcie własną siłę zbrojną, co prawda w postaci zalążkowej, Unia Zachodnioeuropejska, ale no jednak ma, więc ma wszystkie atrybuty państwa. No i, ale nasi, nasi przywódcy umiłowani przekonują nas, że Unia państwem nie jest i dlatego nas o tym przekonują, zwłaszcza po wejściu w życie Traktatu Lizbońskiego, bo wtedy trzeba by było, gdyby się przyznali, że Unia państwem jest, to trzeba wtedy by było postawić pytanie, jaki jest właściwie status prawno-międzynarodowy państw członkowskich? Czy one są niepodległe, czy nie? Bo jeżeli są częściami składowymi tego nowego państwa, no to nigdy żadna część składowa jakiegokolwiek państwa nie była niepodległa, tylko przeciwnie, podlegała władzom tego państwa jako jego część składowa. I to jest jedno pytanie kłopotliwe, które trzeba było postawić, ba nie tylko postawić, ale uzyskać na, na nie odpowiedź. No i drugie pytanie o suwerenność polityczną. Żeby już nie wchodzić w szczegóły, to tylko przypomnę, że kiedy pan wicepremier Pawlak w ubiegłym roku podpisał z rosyjskim Gazpromem umowę na dostawy gazu do Polski, to ta umowa nie weszła w życie, dlatego że nie zatwierdził jej unijny komisarz do spraw energii, pan Guntram Oettinger. No to, to pokazuje, jaki, jaki jest zakres suwerenności Polski, prawda? Że bez zatwierdzenia umowy zawartej przez rząd, przecież upełnomocnionego przedstawiciela rządu z firmą innego państwa, które do Unii zresztą